Dziś przekazuję wiadomość od Boga z pilnością i troską. Czasu jest niewiele przed Jego dzisiejszą wizytą w Twoim domu. Tak, dobrze przeczytałeś, On nas odwiedzi. Choć może się to wydawać niepokojące, nie panikuj. On nie jest duchem ani nadprzyrodzoną istotą. Jest raczej posłańcem przekazującym ważną wiadomość od aniołów. Jeśli wierzysz w Boga, zdajesz sobie sprawę, że aniołowie od jakiegoś czasu próbują się z tobą skontaktować. Wygląda jednak na to, że nie byłeś uważny. Znaki i wiadomości były wysyłane w twoją stronę, ale być może byłeś zbyt zajęty, by je zauważyć. Dlatego powierzono mi zadanie dostarczenia tego pilnego wezwania. Anioły chcą cię ostrzec o sprawie w twoim domu, która wymaga natychmiastowej uwagi. Może to być drobna sprawa wymagająca naprawy lub coś poważniejszego. Niezależnie od tego, ważne jest, abyś był tego świadomy i niezwłocznie podjął działania. Potwierdź wpisując tysiąc sto jedenaście lub tysiąc sto jedenaście, aby potwierdzić. Rozumiem, że ta wiadomość może być szokująca i wywołać uczucie przytłoczenia lub niepokoju. Zapewniam jednak, że anioły są tutaj, aby Cię prowadzić i chronić, zapewniając bezpieczny i radosny dom dla Ciebie i Twojej rodziny. Dlatego wyznaczyli mnie do przekazania tej wiadomości, abyś był poinformowany i przygotowany na wszystko, co Cię czeka. Potraktuj to ostrzeżenie poważnie. Nie odrzucaj tego zdarzenia jako zwykłego zbiegu okoliczności lub oszustwa. Aniołowie nie chcą cię przestraszyć, ale przyciągnąć twoją uwagę. Wybrały dzisiejszy wieczór, aby złożyć wizytę w twoim domu, wiedząc, że będziesz obecny i otwarty na ich przesłanie. Jeśli wierzysz, zachęcam cię do poświęcenia chwili na kontemplację i ocenę, czy w twoim domu są jakieś kwestie, które wymagają uwagi. Może to być coś tak prostego jak kapiący kran lub coś tak istotnego jak źle działający czujnik dymu. Niezależnie od tego, nie przeocz tego, podejmij działania i upewnij się, że twój dom pozostaje bezpieczną i wygodną przystanią dla ciebie i twoich bliskich. Dziękuję za poświęcenie czasu na rozważenie tej kwestii.
Mam szczerą nadzieję, że weźmiesz pod uwagę to pilne wezwanie aniołów i zajmiesz się wszelkimi niezbędnymi zmianami w swoim domu, zanim będzie za późno. Pamiętaj, że one zawsze czuwają nad tobą, pragnąc jak najlepiej dla twojego dobra. Uważaj na siebie i bądź bezpieczny. Z troską, a Messenger for the Angels, a jeśli potrzebujesz tego przypomnienia, nie przejmuj się. Moja droga, wyczuwam frustrację twojego serca. Rozumiem, że toczysz nieustanną walkę między ziemskimi pragnieniami a duchowymi aspiracjami. Nigdy nie poddawaj się w dążeniu do życia wiarą pomimo swoich niedociągnięć. Czy nie zdajesz sobie sprawy, że poleganie wyłącznie na swojej sile nie przetrwa? Oferuję Ci łaskę, gdy upadasz i zapewniam Ci siłę dokładnie wtedy, gdy jest potrzebna. Jestem tutaj, gotowy naprawić Twoje błędy i uleczyć Twoje rany. Wewnętrzne zmagania, z którymi się zmagasz, są w moim królestwie, dlatego przestań tracić czas na umniejszanie siebie. Kocham Cię bezwarunkowo, niezależnie od Twoich czynów i słów. Pozwól mi ujawnić Twoją prawdziwą istotę, gdy mi się poddasz. Przyjmij mój dar łaski, przypominając sobie, że od czasu Kalwarii jesteś otoczony moim przebaczeniem. Przyjmij wolność od przeszłości i rozpakuj nowe początki, które oferuję. Potwierdzam Twoją siłę, moja potężna księżniczko. Dziś nie zmarnuj swojej podróży przez życie. Zamiast tego otwórz swoje duchowe oczy i obejmij modlitwę na każdym kroku. Jestem zdolny i chętny, by poprowadzić Twoją ścieżkę. Pozwól mi wstawiać się za Tobą, gdy prowadzisz samochód, gotujesz lub załatwiasz sprawy. Pośród wszystkich broni świata, modlitwa jest Twoim najpotężniejszym narzędziem. Rozpoczynaj i kończ każdy dzień modlitwą, pozwalając jej utorować drogę wszystkim Twoim przedsięwzięciom. Pamiętaj, że to Twój królewski przywilej, by wznosić swój głos ku niebu i trzymać się swoich obietnic. Zaufaj Bogu, pomimo podszeptów świata, które insynuują, że Twój majątek Cię definiuje, a Twój wygląd określa Twoją wartość. To fałsz, moja ukochana. Przyszłe pokolenia nie będą Cię pamiętać z powodu Twoich nabytków lub ulepszeń wyglądu. Prawdę mówiąc, im bardziej będziesz dążyć do materialnego bogactwa i doskonalić swój wizerunek, tym bardziej będziesz niepewny swojej tożsamości i celu. Mieszkam w Tobie, a Ty mieszkasz we mnie.
Jestem tutaj, aby zapewnić wszystko, czego potrzebujesz. Wyrusz w swój świat z ufnością, wiedząc, że wyposażyłem cię w wyjątkowy sposób, abyś mógł trwale wpływać na życie ludzi wokół ciebie. Jestem gotów świecić jasno i potwierdzać swoją obecność. Zawsze jestem gotów cię wspierać, nawet gdy czujesz się zbyt zmęczony, by kontynuować. To jeden z przywilejów bycia moim ukochanym. Przyjmij mój dar szabatu, pozwalając swojemu ciału i umysłowi naładować się. Gdy odpoczywasz, mogę odciążyć twoje ramiona, pozwalając ci być bardziej efektywnym. Pozwól mi być twoim sanktuarium, gdy życie cię wyczerpuje, chętnie zniosę twoje ciężary. Odpocznij we mnie, aby otrzymać mój doskonały pokój, który cię odmłodzi i wzmocni. Poddaj się teraz i znajdź ukojenie dla swojej zmęczonej duszy. Z miłością, Twój Bóg doskonałego pokoju. Wtedy Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Modlę się w imieniu Jezusa, abyś został ożywiony Jego miłością i nauczył się składać swoje ciężary u Jego stóp. Obyś wytrwał w Jego obietnicach i znalazł pocieszenie w świadomości, że Twój Bóg cię zaopatrzy. Modlę się, abyś pozwolił Mu pocieszyć cię i ożywić od wewnątrz. Obyś doświadczył pokoju płynącego ze świadomości, że Stwórca Wszechrzeczy cię kocha. Umocnij się w Nim, abyś był gotowy stawić czoła wszelkim wyzwaniom, jakie napotkasz. I pobłogosławił Bóg dzień siódmy i uczynił go świętym, ponieważ w nim odpoczął od wszelkiego dzieła stworzenia, którego dokonał. Księga Rodzaju dwa, trzy. Rozumiem, że to, co dziś odkryjesz, może w znaczący sposób zmienić twoje życie. W jednej chwili możesz z trudem wiązać koniec z końcem, obciążony zmartwieniami finansowymi, a w następnej możesz bez wysiłku przyciągać bogactwo jak magnes. Co dokładnie powoduje tę transformacyjną zmianę w życiu ludzi? Nie ustawiłem odliczania, kiedy zaoferowałem Ci wybór między życiem a śmiercią. Moja miłość do Ciebie nie wygasa, jestem cierpliwy. Zachęcam Cię jednak, byś nie tracił cennego czasu spędzonego ze mną.
Nie musisz mnie szukać, po prostu zawołaj, a będę tam, gdziekolwiek jesteś. Moja łaska zawsze była z tobą i cokolwiek zrobiłeś, moja krew to zakryła. Jeśli przyjdziesz do mnie dzisiaj, zrobię więcej niż tylko naprawię szkody, przywrócę to, co zostało utracone. Pewnego dnia spojrzysz wstecz na ten moment jako na punkt zwrotny, który przekształcił cię w królewskość. Wezwałem cię do siebie, teraz przyjdź i odkryjmy razem na nowo naszą miłość. Pozwól, że cofnę się do początków naszego związku. Czy pamiętasz, kiedy zaprosiłeś mnie, abym został twoim panem i królem? Pamiętam, ponieważ wpisałem twoje imię do mojej księgi życia w tym samym momencie, a ty wszedłeś ze mną w miłosną relację, powodując radość wszystkich aniołów w niebie. Nasza więź może przetrwać każde wyzwanie lub przeszkodę. Kiedyś byłeś zagubiony, ale teraz jesteś odnaleziony, a mój duch mieszka w tobie. Należysz do mnie i nie chcę, aby chaos i zamieszanie życia odciągały cię od naszej więzi. Trwaj niezachwianie w prawdzie. Przeczytaj ją, módl się nad nią, bądź jej posłuszna i krocz pewnie wiedząc, że jesteś moją ukochaną księżniczką, moją wybranką. Jeśli się zgadzasz, potwierdź amen. Chociaż Bóg pragnie, aby każdy wierzący był napełniony duchem, wielu chrześcijan nie ma pewności, co to oznacza i jak się to objawia. Aby pomóc w zrozumieniu, Paweł używa pijaństwa jako negatywnej ilustracji napełnienia i odradza je. Chociaż każdy wierzący jest zamieszkany przez Ducha Świętego, stopień jego wpływu zależy od gotowości jednostki do poddania się. Potraktuj to jako dobrowolną decyzję o poddaniu swojego życia kierownictwu Ducha, będąc dostrojonym do jego prowadzenia, posłusznym jego podszeptom i polegającym na jego sile. Dowody wpływu Ducha Świętego znajdują odzwierciedlenie w charakterze danej osoby. Ci, którzy poddali swoje życie kierownictwu Chrystusa, przechodzą ciągłą przemianę na Jego podobieństwo. Głębokość poddania się dyktuje zakres transformacji i manifestację darów duchowych. Uważa się, że ta jednominutowa modlitwa, wywodząca się z czasów biblijnych, przynosi bogactwo i obfitość w życiu osób o skłonnościach duchowych, zwłaszcza empatów.
Jeśli przedkładasz ulepszanie świata nad osobiste korzyści, ta wiadomość ma dla ciebie duże znaczenie. Pomimo intensywnego czytania, wysłuchanie tej boskiej modlitwy może przerwać cykl ubóstwa i przywrócić połączenie z wszechświatem. Połączenie to umożliwia poszukiwanie, manifestowanie i otrzymywanie obfitych błogosławieństw. Aby uzyskać dostęp do jednominutowej modlitwy, kliknij link w mojej biografii i posłuchaj teraz. Chociaż akty dobroci i wiernej służby często wynikają z napełnienia Duchem Świętym, niekoniecznie wskazują na całkowite poddanie się Mu. Kluczowe jest skupienie się na charakterze, a nie tylko na czynach. Służenie Panu na niektóre sposoby może wydawać się łatwiejsze niż kochanie niekochanych lub bycie cierpliwym wobec trudnych osób. Jednakże, gdy Duch Święty kieruje naszym życiem, uzdalnia nas do robienia tego, czego nie bylibyśmy w stanie zrobić sami. Wierzący decydują o tym, kto kieruje ich życiem, poddając się Chrystusowi lub wybierając własną drogę. Nawet ci, którzy unikają tej decyzji, nieświadomie wybierają samowładztwo. Tym, którzy przedkładają Boga nad siebie, obiecana jest pełnia ducha i pobożny charakter. Jeśli czujesz, że twój cel jest przytłaczający, jeśli jesteś powołany do leczenia złamanych serc, będziesz zmagać się z uczuciem złamania. Jeśli jesteś powołany do prorokowania, będziesz zmagał się z kontrolowaniem swoich słów. Jeśli twoje powołanie polega na nakładaniu rąk, będziesz musiał stawić czoła duchowym bitwom. Jeśli twoim powołaniem jest głoszenie i nauczanie Ewangelii, będziesz testowany pod kątem mądrości, która wzmacnia twoje przesłanie. Jeśli twoim powołaniem jest wzmacnianie, spodziewaj się ataków na poczucie własnej wartości i ciężko wywalczonych sukcesów. Twoje powołanie będzie wiązało się z wyzwaniami i procesami doskonalenia niezbędnymi do tego, aby twój autorytet był autentyczny, pokorny i wpływowy. Przyjęcie powołania nie będzie łatwe, ponieważ samo zadanie nie jest proste. Twoja determinacja nie jest powierzchowna. Mam jednak nadzieję, że jeśli jesteś przygotowany, Duch Święty obdarzy każdego z nas wyjątkowymi darami, a wszystko to dla dobra innych.
Niektórym Duch daje mądrość, innym wiedzę. Niektórym zaszczepia wiarę, a innym udziela darów uzdrawiania i czynienia cudów. Zdolności prorocze, rozeznawanie duchów, mówienie różnymi językami i interpretacja nieznanych wcześniej języków – wszystko to pochodzi od tego samego Ducha. Dary te są rozdzielane według uznania Ducha, każdej osobie według boskiego uznania. To także przeminie, jeśli pragniesz przyciągnąć znaczące bogactwo. Zagłęb się w temat owocu ducha w dzisiejszym fragmencie i zastanów się, czy mogę wykazywać się takimi cnotliwymi cechami wyłącznie dzięki własnym wysiłkom. Potrzebujemy boskiej interwencji, aby żyć zgodnie z Bożym zamysłem. Dlatego przydziela On każdemu wierzącemu pomocnika, którego zadaniem jest kultywowanie w nas Chrystusowego charakteru. Nasz niebiański Ojciec rozumie, że Jego dzieci potrzebują pomocy w wypełnianiu Jego przykazań. Nawet najbardziej oddani naśladowcy Jezusa Chrystusa zmagali się sami ze sobą, niezdolni do posłuszeństwa. Weźmy pod uwagę Piotra, który ślubował niezachwianą lojalność, ale ostatecznie zaparł się Chrystusa, jak opisano w Ewangelii Mateusza dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt dziewięć, myślnik siedemdziesiąt pięć. Przed wstąpieniem do nieba Jezus poinstruował uczniów, aby wstrzymali swoje misyjne wysiłki do czasu przybycia Ducha Świętego. Tylko dzięki przewodnictwu Ducha Świętego Piotr, niegdyś nieśmiały, mógł przekształcić się w odważnego kaznodzieję, który wygłosił przekonujące kazanie, które wywarło głęboki wpływ na wielu, jak udokumentowano w Dziejach Apostolskich drugie. Podobnie jak wspomniano w Ewangelii Mateusza godzina szesnasta osiemnaście, ośmielę się powiedzieć, że Duch Święty wkracza w życie wierzącego w momencie zbawienia i natychmiast rozpoczyna dzieło kultywowania duchowych owoców. Ta zewnętrzna manifestacja odzwierciedla serce, które zostało odnowione. Kiedy poddajemy się Bożemu kierownictwu, nasze działania i postawy stają się bardziej miłujące, radosne, uprzejme i łagodne, jak opisano w liście do Galacjan pięć, dwadzieścia dwa myślnik dwadzieścia trzy. Dzięki tej przemianie nasze życie przynosi obfity plon służby. Dobre uczynki, które kwitną. Pielęgnowanie własnej wiary i rozwijanie Jego Królestwa, pozwalając Duchowi Świętemu kultywować cechy podobne do Chrystusowych, nie jest biernym przedsięwzięciem.
Naszą rolą jest rozważanie Bożych nauk, zrozumienie Jego natury i życie według Jego zasad. Zamiast ulegać naszym ziemskim pragnieniom, musimy dokonywać rozważnych wyborów. Każdego dnia, gdy pozwalamy Duchowi Świętemu rozwijać w nas pobożność, musimy być delikatni wobec siebie, potwierdzając nasze modlitwy o błogosławieństwa i uświęcający dotyk olejku namaszczenia Jezusa. Ten konsekrowany olej symbolizuje doskonałość Jego ukończonego dzieła, uznając Jego ofiarę za nasze całkowite uzdrowienie i przywrócenie. Wyrażamy wdzięczność za zapewnienie, że gdziekolwiek ten olej zostanie zastosowany, Jego łaska, moc i uzdrawiające cnoty będą płynąć obficie, zgodnie z Jego obietnicami nakreślonymi w Ewangelii Marka godzina szósta trzynaście i Jakuba godzina piąta czternaście. Modlimy się, aby zastosowanie tego olejku przyniosło chwałę i uwielbienie Jego imieniu. Amen. Oczekiwanie na obietnicę od Boga może być niesamowitym wyzwaniem. Obserwowanie, jak inni wkraczają w swoje błogosławieństwa, podczas gdy ty pozostajesz w oczekiwaniu, może wywoływać frustrację i wątpliwości, prowadząc do pytania, czy twoje modlitwy zostały wysłuchane. Możesz nawet zacząć wątpić w swoją zdolność do skutecznej modlitwy, zastanawiając się, czy Bóg o tobie zapomniał. Pamiętaj jednak, że to On szukał cię wcześniej, a ty Go poznałeś. On wie, kiedy siedzisz i kiedy wstajesz, wie, o co będziesz się modlić, zanim jeszcze wypowiesz jakiekolwiek słowo. Jest wystarczająco wierny, by dotrzymać obietnicy. Czekaj na Niego, chodź w Jego słowie. Kliknij link w naszej biografii, aby sprawdzić, czy to działa również dla Ciebie. Oto co chcę, abyś wiedział. W dniach ostatecznych nastaną straszne czasy. Ludzie będą kochać samych siebie, będą kochać pieniądze, będą się przechwalać i będą dumni. Będą poniżać innych, nie będą posłuszni rodzicom, nie będą wdzięczni ani święci. Nie będą kochać innych, nie będą przebaczać innym, będą kłamać o ludziach, będą wymykać się spod kontroli, będą dzicy, będą nienawidzić tego, co dobre, będą zwracać się przeciwko swoim przyjaciołom, będą działać bez zastanowienia, będą myśleć, że są lepsi od innych, będą kochać to, co im się podoba, zamiast kochać Boga. Będą zachowywać się tak, jakby służyli Bogu, ale to, co zrobią, pokaże, że odwrócili się od Bożej mocy.
Nie miej nic wspólnego z takimi ludźmi. Uwaga, wszyscy właściciele domów, jestem gotów potwierdzić waszą uwagę. To pilne przesłanie od aniołów wymaga natychmiastowej uwagi. Ważne jest, aby zatrzymać się i uważnie słuchać, ponieważ mam niewiele czasu, aby odwiedzić Twój dom dziś wieczorem. Twój dom potrzebuje boskiej interwencji i konieczne jest szybkie działanie. Wśród naszych codziennych obowiązków często przeoczamy subtelne znaki w naszych przestrzeniach życiowych. Nasze domy, w których spędzamy większość czasu, mogą łatwo zniknąć w tle, dopóki nie pojawią się problemy. Jednak te znaki, pochodzące bezpośrednio od aniołów, nie powinny być ignorowane. Zastanawiasz się, dlaczego aniołowie mieliby martwić się o nasze domy? Jako posłańcy Boga, ich obowiązkiem jest nas prowadzić i chronić. Nasze domy służą jako sanktuaria, zapewniając komfort i spokój, a aniołowie dążą do tego, aby takimi pozostały. Jeśli się zgadzasz, wyraź swoją zgodę poprzez amen. Jakie są więc te znaki, które przekazują nam anioły? Przejawiają się one w różnych formach, takich jak uczucie niepokoju, niewyjaśnione odgłosy lub osobliwe zdarzenia. Chociaż możesz je odrzucić jako zwykłe wymysły swojej wyobraźni, niosą one ze sobą istotne przesłania. Na przykład, czy zauważyłeś nagłe i częste awarie urządzeń lub elektroniki? Może to wskazywać na obecność negatywnej energii w Twoim domu. Anioły wzywają do szybkiego rozwiązania tego problemu, zanim przerodzi się on w coś bardziej znaczącego. Innym znakiem ostrzegawczym, na który należy zwrócić uwagę, jest wzrost kłótni i napięć wśród członków rodziny. Twój dom ma być sanktuarium miłości i harmonii, ale negatywna energia może zakłócić tę delikatną równowagę. Anioły radzą, abyś zwracał uwagę na energię w swoim domu i podjął kroki w celu jej oczyszczenia. Co więcej, rozważ to, od czasu do czasu anioły mogą komunikować się z tobą poprzez twoje sny. Czy ostatnio doświadczałeś koszmarów lub niepokojących snów dotyczących twojego domu?
Może to wskazywać na nierozwiązaną energię utrzymującą się w Twoim mieszkaniu. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na te sny i podjąć odpowiednie kroki w celu rozproszenia negatywnej energii. Być może zastanawiasz się, jak zaradzić tym oznakom i zabezpieczyć swój dom. Rozwiązanie jest proste: oczyść swoją przestrzeń życiową. Można to osiągnąć za pomocą różnych metod, takich jak okadzanie szałwią, stosowanie olejków eterycznych lub odtwarzanie uspokajającej muzyki. Dodatkowo możesz skorzystać z pomocy duchowego uzdrowiciela lub profesjonalisty, który poprowadzi cię przez ten proces. Równie ważne jest utrzymanie pozytywnej i pełnej miłości atmosfery. Spędzaj czas z bliskimi, dbaj o porządek w swoim otoczeniu i praktykuj wdzięczność. Anioły pragną, aby Twój dom był pełen miłości i pozytywnego nastawienia. Przyjmując te proste praktyki, otwierasz drzwi, aby zaprosić ich boską energię do swojego mieszkania. Podsumowując, anioły pilnie wzywają Cię do działania. Wzywają Cię do zważania na znaki, które daje Twój dom i podjęcia niezbędnych kroków w celu jego ochrony. Twój dom posiada świętą energię, a Twoim obowiązkiem jest zachowanie jego pozytywnej atmosfery. Zwróć więc uwagę na to przesłanie i upewnij się, że Twój dom otrzymuje miłość i opiekę, na jaką zasługuje. Pamiętaj, że anioły odwiedzą Twój dom dziś wieczorem, więc upewnij się, że jest to dla nich przyjazne i spokojne miejsce. Jeśli zgadzasz się z tym przesłaniem, zadbaj o siebie i podziel się tym filmem z pięcioma osobami, które ufają Bogu. Skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia dzwonkowe.